Cześć, nazywam się Małgorzata i jestem młodszą konsultantką N A V i Business Central w firmie Intersys. W poprzednich odcinkach z serii Out of the Box moje koleżanki i moi koledzy przedstawili kilka nowości w ramach aktualizacji systemu Microsoft Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Business Central dwa tysiące dwadzieścia cztery Wave dwa. Ja w dzisiejszym odcinku przedstawię kolejne z nich. Pierwszą z nich będzie możliwość dodania rozszerzonego tekstu do linii planowania projektu. Dzięki tej nowości możemy użyć rozszerzonego tekstu, aby przekazać informacje o specjalnych cenach, warunkach lub instrukcjach dla swoich projektów swoim klientom, dostawcom i pracownikom. Przejdźmy zatem na kartotekę zapasów i wybierzmy zapas, dla którego chcemy dodać rozszerzony tekst. Na wstążce wybieramy odpowiednie funkcje. Klikamy nowy i uzupełniamy wymagane pola. Jeśli chcemy zastosować rozszerzony tekst tylko do projektów w określonym języku, wtedy wypełniamy pole kod języka. Aby użyć wszystkich kodów języka, zaznaczamy pole wyboru wszystkie kody języków. Możemy również ograniczyć daty, w których dany tekst, rozszerzony tekst będzie wykorzystywany poprzez wypełnienie daty początkowej i daty, daty końcowej. W polu Description dodajemy krótki opis, a w polu tekst dodajemy nasz rozszerzony tekst, na przykład specjalna cena obejmuje rabat dwadzieścia procent. Aby nasz rozszerzony tekst pojawiał się na specjalnych dokumentach, w polu Sales i Purchase zaznaczamy dokumenty, na których powinien się pojawiać. Teraz możemy powrócić na stronę główną naszego zapasu, gdzie możemy zaznaczyć również opcję automatycznego dodania tekstu rozszerzonego, który będzie się pojawiał na dokumentach sprzedaży, zakupu lub na projektach. Taki tekst również można dodać ręcznie. Na kartotece projekty wybierzmy wcześniej utworzony projekt. Przejdźmy na wiersze planowania projektu gdzie dodamy nasz zapas, dla którego utworzyliśmy automatyczny tekst rozszerzony. Jak widzimy, tekst pojawił się automatycznie, bo taką opcję zaznaczyliśmy na kartotece zapasu. Ręczna możliwość dodania tekstu polega na wejściu w akcję, funkcję, dodaj tekst rozszerzony. Kolejna nowość w systemie Business Central dotyczy udostępnienia nowych raportów. W najnowszej wersji systemu mamy możliwość utworzenia czterech nowych raportów w programie Excel, które obejmują obszary konsolidacji i aktywów trwałych. Pierwszy z nich to skonsolidowany bilans próbny, kolejny szczegóły dotyczące aktywów trwałych, kolejna analiza aktywów trwałych i ostatni wartość prognozowa aktywów trwałych. Dostęp do układu raportów jest możliwy poprzez wyszukiwarkę oraz na stronie głównej księgowego. To już wszystko w ramach dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i uwagę. Jednocześnie zapraszam do śledzenia wpisów na naszym blogu oraz oglądania kolejnych odcinków z serii Out of the Box.